Dzień dobry moi kochani ludzie, witam Was serdecznie, ale to bardzo serdecznie w piątkowy poranek. Przyjechaliśmy do lasu narobić hałasu. Zobaczymy, co w trawie piszczy. Stuk puk termosem, a nie kubeczkiem na razie. Wzięłam dwa łyki kawki i ruszamy na spacer. Zapraszam. Nakręcam Wam ciszę z lasu. Ale nie dlatego się łączę, żeby Wam tę ciszę pokazać, tylko czy Wy widzicie tego banana? <laughs> Poczekajcie, patrzcie na to. Maślaczek, rozklapiaczek, ale jest. Popatrzcie, coś się dzieje. <laughs> Piękny, prawda? Mm. <laughs> Idziemy dalej, zobaczcie. Mam zgryz. Czy tędy, czy tędy, czy tędy. Hmm. Ja tak myślę, że pójdziemy tutaj, bo tak fajnie tam po lewej stronie y, młodniaczek, po prawej lasek. W ogóle to jesteśmy w nowym miejscu, jeszcze tutaj nie chodziliśmy, także zapraszam. Tak patrzę, że tu z boku są modrzewie i jak one zaczną żółknąć, to tu się dopiero pięknie zrobi. Widzicie, tutaj jeszcze jesieni nie widać, tak ledwo, ledwo paprotki zaczynają żółknąć. No, ale <laughs> grzybów też nie widać. Dwa maślaczki widziałam po drodze i to wszystko. Za to wszechobecne jeżyny. Ale spacerek zacny, moi kochani. Ładnie się zrobiło, ciepło, także możemy spacerować. Ale spokojnie, zimą też będziemy tu przyjeżdżać. Chłodzić, czy nie chłodzić, tylko e, wietrzyć głowy. Te paprocie wszystkie zimą znikną. Także krajobraz się zmieni. Będziemy sobie nakręcać las angielski. <laughs> No nie ma grzybków. Zobaczymy, czy z Janem przyjedziemy w niedzielę tutaj coś, coś, coś. Oj, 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 oj. Co to, co to? Kurczę, myślałam, że prawdziwek taki schowany, a to...
Kwia- te ptaszki śpiewają za to. One śpiewają, chodź, chodź, Agunia, przychodź. Przychodź do nas częściej, my będziemy dla ciebie śpiewać. Serenada leśna. Szukamy grzybków razem, moi drodzy. Pomóżcie, bo ja nic nie mogę znaleźć. Piękny teren. Wiecie, co ja tutaj widzę? Wszędzie kapelusze grzybków, prawdziwków, podgrzybków. Normalnie aż mi się w oczach troi. Tylko wiecie, w oczach mi się troi, a w realu nic nie widać. Także pomóżcie, kochani, pomóżcie. Mam nadzieję, że kamerka nie trzęsie, że stabilizacja działa. Bardzo się tym martwię. W sumie jest dosyć mokro w lesie. Dzisiaj po obiedzie ma padać. Jest piątek, także zobaczymy, czy się w niedzielę z Janem wybierzemy. Bardzo bym chciała, no ale to zależy od tego, czy Jan będzie mógł. Bardzo ładny ten kawałek lasu. Taki urozmaicony teren, troszeczkę modrzewi, troszeczkę sosenek. No ale widzicie, tu już są paprotki, także tu nie wchodzimy, idziemy dalej. Przejdziemy. No szkoda, że nie ma grzybków żadnych. Ale ja wam mówiłam, że mnie to zależy po prostu na spacerze w lesie, na to, żeby, wiecie, złapać dobrą energię, żeby odpocząć, a przede wszystkim to ja się, wiecie, muszę wyciszyć, zrelaksować przed poniedziałkiem, bo od poniedziałku to mi się młyn zaczyna. Już jak będziecie ten filmik oglądać, to ja już będę, wiecie, wiedziała troszeczkę, troszeczkę. <laughs> Zobaczymy, kiedy wam nagram jakiś filmik. Taki, wiecie, z informacją, jak poszło pierwszy dzień. <laughs> Coś tam wam powiem na pewno. Obiecuję. Pachnie pięknie. Czuć grzybki, grzybnie, wiecie, ściółkę. Taki fajny zapaszek. Ojejkuś, jak przyjemnie wychodzi słoneczko. O, widzicie, dzień dobry, słoneczko. No pięknie. Baryła szczęśliwy. O, jak w lesie przyjemnie. Kochani moi, jeszcze raz przesyłam wam ten spokój lasu. Mm. Cudnie.
A muszę wam powiedzieć, że jak wchodziłam do lasu, to widziałam auto, które stało zaparkowane przy takiej wolnej przestrzeni i przy aucie było, była wyjęta torba. Były taki worek ogromny, były w środku w worku były sadzonki małych sosenek i widać było, że na tej przestrzeni, na tym terenie sadzą las. Nie było, nie widziałam żadnych ludzi, więc gdzieś tam może dalej poszli, ale to jest taki widok, który, wiecie co, koi serce, ponieważ generalnie w Anglii wycinają lasy, a nie sadzą. Ja przez tyle lat nie widziałam, żeby sadzili lasy, a teraz już pierwszy raz w ubiegłym roku widziałam, że, że były drzewa sadzone. Także taki, wiecie, balsam dla duszy. Cieszy mnie to bardzo, bo wycinają tutaj drzewa cały czas. Wow, zobaczcie, jaki motyw. I ptaszki. O, wreszcie coś ciekawego na tym spacerze, co?
Mamusiu, ale czad. Ojejku, jak ja na to czekałem. Mieliśmy jechać na wrzosowiska, a ty co? Po jakimś lesie mnie ciągasz. Wiesz, że ja jestem pies, który kocha wodę.
A i nawet masz patyczek, tak? <laughs> Ale się ożywiłeś, co? Ale ty mi tak go podałeś, no słuchaj, ja ci nie będę rzucała, bo to nie jest patyczek, tylko kłoda. Proszę bardzo.
No i co, mam sobie sam podrzucać, tak?
Podrzucaj, podrzucaj. <laughs> Ale fajnie. Dobrze, że kalosze założyłam. Zaszło słonko. Trzeba się pomału zwijać do domu, ponieważ ma dzisiaj padać. Nie mam grzybków, ale mam banana na buzi. Bardzo fajnie, sympatycznie. O, zobaczcie, jaka czyściutka, fajna woda. Ale fajowo, Barek, co? <laughs> Nie wiem, czy nas nie zmoczy, bo się robi <laughs> coraz ciemniej, a do auta jeszcze kawał drogi. Ale co tam, z cukru nie jesteśmy, nie? Grzybków nie ma, ale bateryjka naładowana. Tu takie przejście, widzicie, pomyślane fajnie, żeby można było, kto nie ma kaloszy, to się załapie.
Zobaczcie, skarpa. Wymarzona na podgrzybki. I nawet jednego muchomora nie ma. Hmm? A może ktoś dojrzy? Masakra, nie? Ktoś zaczarował grzyby w tym roku. <laughs> Nawet torbę schowałam do plecaka, no bo po co ją nosić, nie? Nie ma grzybów, to nie ma. Idziemy sobie dalej pochodzić po prostu i tyle. Pracujesz? Nie no, ty pedikir, manikir robisz. To jest jakaś stara nora, tam już nikt nie mieszka, chłopie. Mhm. Zobacz, jak wyglądasz. No dobra. Mhm. Popatrzmy. Kto tam jest? Nie ma nikogo. Jakieś takie stare nory, wiecie, już opuszczone. No ale przecież pokopać trochę trzeba, nie? Jakby to nie było orane. Czy to kamień, czy to, czy to grzyby? Co to? Popatrzcie. <gasps> Co to jest? Grzybofilu, help! Ty na pewno będziesz wiedział, co to za grzyby. No nie wiem, bo to surojadki to to nie są. Albo takie wyrośnięte. Dobra, jak ktoś wie, to niech się odezwie, bardzo proszę. Poczekajcie, zrobimy jeszcze taki najazd. O. Nie wiem, bardzo krótkie nóżki mają. Zostawiam. Pieczarki to to raczej nie są. Pieczarki chyba, znaczy podobnie wyglądają, ale nie wygląda mi to na pieczarkę. Chodź, pieczarko moja, chodź. Wiecie, że ja Barkowi ani razu paznokci nie obcinałam, pazurków. Pazury mają psy chyba, nie? Chociaż Barek to ma paznokcie i twarz, i buzię, i włosy. Wiecie, to jest specyficzny pies, ale on tyle biega, że nie potrzeba mu obcinać paznokci. Nigdy w życiu, nigdy nie obcinałam, nie było takiej potrzeby. Zawsze sam to załatwia. Oj, Baryła ma znowu wodę. Co Baryłkuś? Pan wędkarz? Jaki spokój. Co Baryłko? Kąpiesz się? Nie, właź tutaj. Tam za tym jest następny staw, taka cała seria. Bardzo przyjemnie. Co ty robisz? Jak ty wyglądasz? Mm, no zastanów się, chłopie.
Ale nie ma łabądków, kaczek nie widać, pochowane towarzystwo. Hm. Ojejkuś, chodźcie, coś wam pokażę. Jaki dziwny kasztan. To jest jakaś dziwna odmiana, musiałabym sprawdzić w aplikacji. Kurczę, już kiedyś to sprawdzałam, teraz sobie przypomniałam. Zobaczcie, jakie liście. Czy to jest twarde, kujące? Nie, ała, nie no. <laughs> Takie troszkę kujące. Ale ładnie wygląda bardzo. O, zupełnie jeszcze zielone. Nie wiem, czy to gubi liście na zimę. Bardzo ładne drzewo. Takie dekoracyjne, inne niż nasze, nie? Niż nasze zwykłe kasztany. Nie wiem, czy one w Polsce występują. Jak ktoś wie, to dajcie znać, proszę, bo zobaczcie, jakie to piękne. Ależ ty jesteś cudne drzewo, śliczne, kochane. Słuchaj, ty trutniu jeden, ty trutniu. Nie da spokoju. Kaczuszki wypłoszyliśmy, zobaczcie. Tu są kaczuszki, płyną, ale dwie kobitki. Nie wiem, czy je w ogóle widać. Chciałam wam pokazać, nakręcam to, bo y, mam pytanie do was. Y, to jest ta szkółka taka, mówiłam wam, że sadzą drzewa. Ja już wracam, niestety <laughs> zbiory są zerowe, ale zobaczcie, w jak bliskiej odległości są te drzewka posadzone. Ja chciałam się zapytać, czy ktoś wie, bo wiem, że nas e, pani ekolog ogląda, Dorotka, pozdrawiam serdecznie. Dlaczego te drzewka są tak blisko posadzone? Przecież to wygląda, jak ja bym sadziła, nie mając pojęcia. To jest bardzo bliska odległość, przecież to są sosny. Czy to potem oni to jakoś przerywają, czy to się część tego nie, przy, nie przyjmie? Kochani moi, jak ktoś ma jakiekolwiek pojęcie, czemu to tak wygląda, to dajcie znać, bo mnie to bardzo interesuje. No przecież to jest metr z kawałeczkiem. Zobaczcie, jak to blisko. Jedno drzewko, drugie drzewko. Bardzo blisko, nie? Nie wiem, czy to się w Polsce też tak sadzi. Ciężko powiedzieć. Bardzo dziwnie. Kochani moi, wracam do domu. <laughs> Nie mam nic, kompletnie żadnego zbioru, ale fajnie zrelaksowana, wywietrzona, głowa wyczyszczona. Także do zobaczenia na kawiczce. Za chwilkę. Dla mnie to wiecie dopiero wieczorem, a dla was to już za momencik.
Mamy kolejny zbiór. Moi drodzy, tak pomidorki obrodziły. Patrzcie na to, jaka micha. Czyż to nie jest cudowny widok? Tak mi się papa śmieje, jak to widzę. Zajadamy jak takie cukiereczki, bo one są tak smaczne, a urok w nich taki, że wiecie, że to są różne gatunki tych pomidorków. Nie mogę się nacieszyć, warto było się natrudzić, skrzynki zrobić i wiecie, to wszystko sadzić, biegać z tym koło tego. Jestem taka dumna z naszego tutaj, wiecie, zbioru, z tego plonu, jaki mamy. Tak, ty też dzielnie pomagałeś, wiem.
No już myślałem, że o tym nie powiesz. Przecież to nasza wspólna praca.
Oczywiście, Baryłko kochany. Także jak widzicie, ojejkuś, te żółte to aż mi w, rę- w ręku się rozlatują, takie są dojrzałe. Widać? Widać chyba. Także, a jak to pachnie, kochani moi. Ale ja jestem, tłumaczę wam, jak pomidory ogródkowe pachną, nie? Taka radość. Mm. O rany, jakie dobre. No. Muszę Janowi powiedzieć, że jutro zamiast schabowego to same pomidory, bo trzeba to wszystko zjeść, moi drodzy. Naprawdę. Taki zbiór ogromny. Ale te czarne są przepyszne. Te ciemne takie. Ojejkuś, jakie one są słodziutkie. Nie wyglądają jakoś zachęcająco, ale są przepyszne. I jeszcze sporo tych pomidorków jest, także trzeba papusiać i cieszyć się tym, bo to już wiecie, ostatnie podrygi. No naprawdę sporo. Obrodziły. To jest za ten rok i za poprzedni rok, bo wiecie, że w tamtym roku się pomidorki nie udały. No ale w tym roku to naprawdę na psa urok. Nie ma co narzekać. Ależ ja się cieszę z tego. Dobra, resztę zostawię na rano, na śniadanko, takie prosto z krzaczka. Zobaczcie. Piękne, co? Co tam? Ktoś ci lata nad niebem? Hmm? No oczywiście, gdzieś tam samolot leci. Tak, nie wolno latać nad barusiowym niebem, absolutnie.
Co on sobie myśli, że będzie latał tam, gdzie chce? Ja to go zaraz pogonię. Uciekać mi stąd, to barusiowe niebo.
Popatrzmy jeszcze. Ojejkuś, jak ty rośniesz pięknie. Już płatki pomalutku widać. Gdzieś tam gęsi na niebie. Słychać tylko, a nie widać. Dobra.
Są maniuńki. Jeszcze raz popatrzmy na tego pięknego słoneczniczka. Jesteś cudny, muszę z ciebie nasionka zostawić, bo z tych wszystkich takich, wiecie, mm, dziwnych nasionek, które ja pokupowałam, bo przecież kilka rodzajów nasion było, to ten jest najpiękniejszy. Te, te pozostałe to są takie malutkie. No, zobaczymy, co tam w przyszłym roku nam wyjdzie. Na razie, na razie mamy jeszcze lato i cieszmy się tym, co jest. Cały czas to powtarzam. No tu się już następne szykują, to wam pokazywałam przecież. Dobra. <laughs> Popatrzcie jeszcze raz na ten zbiór piękny, jakie kolory. W podglądzie to wygląda pięknie. Jestem ciekawa. Jest... Borek! Jestem, jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało w komputerze. W komputerze. Zawrzyj paszczę! Witam Was, kochani moi ludzie, serdecznie, ale to bardzo serdecznie na popołudniowej kawiczce. Przychodzę się do Was pożegnać, ponieważ wczoraj, w piątek, jak nagrywałam tego vloga w lesie, to byłam pewna, że ja ten filmik zakończyłam. I dzisiaj wrzuciłam materiał, wiecie, na komputer, przejrzałam i mówię, kurczę, urwałam tak to nagrywanie i nie zakończyłam filmu. Także przychodzę się szybciutko do Was, wiecie, z Wami przy-, pożegnać i nie montuję już telefonu na statywie, ponieważ na pewno to słyszycie. Sąsiedzi się bardzo uaktywnili, mają grilla i myślę, że za chwilę będzie jeszcze głośniej. Moi drodzy, mamy sobotę, zrobiło się lato, tak piękna pogoda. Ja dzisiaj Wam troszeczkę nagrywałam vloga, ale też go nie skończyłam, na pewno go skończę w niedzielę. Wiecie co, teraz to będą kombinacje z tymi nagraniami. A ja za chwilkę wychodzę, jadę na farmę i po prostu już się wyszykowałam i mówię, kurczę, przysiądę do Was chociaż na momencik i się, wiecie, i, i się pożegnam. W ogóle się ubrałam w tunikę z długim rękawkiem, bo mówię, już siedemnasta to się zacznie chłodniej robić, a to jest takie ciepło jak latem w lipcu. Taki fajny, wiecie, t-, takie ciepełko, jak są ciepłe noce. Wiecie, o co mi chodzi? W ogóle chłodu nie, nie czuć, także no nie wiem, wezmę kurtkę ze sobą, ale to tak e, fajnie się zrobiło. Wczoraj jak byłam w lesie, to już było ciepło, ale dzisiaj to już jest mega, no naprawdę. Nie podejrzewałam, że to tak się sympatycznie zrobi, a wiecie, to takie jest, no u nas znowu ciepło, to u was leje. Rozmawiałam przed chwilą z tatą i, i mówił, że trzy dni ma tak lać non stop i się ochłodziło i, i wiem, że tata jest w, w Tleniu w Borach Tucholskich. Przyjaciółka z Łodzi też mówiła, że leje, Małopolska leje wszędzie, no, no wiecie, na południu też chyba pada, bo mi pisaliście. Także zrobiło się troszeczkę jesiennie. No co zrobić? U was się zrobi ładniej, to u nas dowali deszcz. Przecież my się uzupełniamy z tą pogodą, prawda? Także Kochani moi, bo tak, co ja teraz skończę wam vloga z lasu, wiecie co? Ja mam nadzieję, że nie będę robiła pomyłek, jak tak będę mieszała te nagrania, bo naprawdę jest mi teraz ciężko to wszystko opanować, bo tych zajęć moich teraz będę miała więcej. Ale dobra, kończymy vloga z lasu. Widzieliście, by, byłam, chodziłam, no ale <laughs> wiecie co przywiozłam? <laughs> Banana na buzi, już wam chyba mówiłam w lesie o tym. Kompletnie nie ma grzybków, nic, zupełnie. I dzisiaj sobota, dzisiaj nigdzie z Janem nie jechaliśmy, ponieważ Jan nie mógł. Ja teraz muszę wyjechać z miasta właśnie na tę farmę, o którą wam, o której wam mówiłam, mam sprawę. Jutro też na grzybki nie pojedziemy, bo nie możemy, Jan nie może, także kurczę, po prostu tak nam się to wszystko w tym roku układa. No trudno, no po prostu nie damy rady. No wiecie, to są jakieś takie poważne zmiany dla nas. W tamtym roku żeśmy kursowali bez przerwy i te grzybki były w tym roku, a może teraz nie ma tych grzybków ze względu na to, że mamy jakieś takie zmiany życiowe, więc może się w październiku grzybki zaczną, jak u nas się trochę przewali i się spokojniej zrobi i wtedy będziemy mogli po lesie buszować, nie? Wiecie co, muszę wam powiedzieć, że ja grzyby tutaj z najpóźniej, kiedy zbierałam, to pamiętam jak dzisiaj, bo sobie tak wbiłam w głowę, Aga, zapamiętaj tę datę, to były Mikołajki w grudniu. Czesi moi kochani, w Prosińcu zbierałam na Mikolasia, zbierałam podgrzybki. Ja, ale to już były takie, wiecie, malutkie, one już nie rosły, ale nówki, nówki nieśmigane przez robale. I to była taka najpóźniejsza data, kiedy tutaj podgrzybki znajdowałam. Także wiecie, no jeszcze wszystko nas może spotkać w tym roku, nie wiadomo, nie? Generalnie no to bardzo kiepski sezon, ale moi drodzy, ja się nie przejmuję, wiadomo jak jest. Chodzi o to, żeby pochodzić po lesie, żeby się zrelaksować, a że grzybków nie ma. Powtarzam jak zdarta płyta, bo ja ostatnio tylko wszystko powtarzam jak zdarta płyta, że my mamy zapas grzybów, także spokojnie <laughs> nie ma się czym przejmować. Kochani moi, tak się fajnie siedzi, przyjemnie, no naprawdę, ja myślę, że to już ostatnie takie wieczory, bo zwykle to jest tak, że nawet jak jest w ciągu dnia ciepło, to potem już na wieczór się robi chłodno, nie? A tu jest takie ciepełko, żałuję, że ogniska nie mamy dzisiaj rozpalonego, no ale jest jak jest. Są sprawy ważne i ważniejsze, nie? Także moi kochani, dopijam kawiczkę i lecę. Czyli piątkowy filmik mamy skończony. Jutro wam jeszcze, jutro się spotkamy. Ja wam rano y, dogram vlog sobotni dzisiejszy. W sumie to w, dzisiejszy vlog sobotni to wiecie, po prostu byłam tutaj ze zwierzakami w ogródku, byłam nad stawem z Barkiem, troszkę tam do was mówiłam, więc y, dogram wam kawiczkę, sobie troszeczkę pogadamy.
Także na pewno będą filmy jeszcze w poniedziałek, we wtorek albo w środę. Zobaczymy. Wiecie, że ja to ogarnę, tylko dajcie mi trochę czasu. No nie wiem, co będzie już potem w przyszłym tygodniu, bo teraz jeszcze nagrywam w tym, kiedy mam czas, a potem zobaczymy. Nie ma się co przejmować, kochani. Kanał będzie, będę nagrywała, tylko po prostu muszę się, wiecie, ogarnąć ze wszystkim. Ojejkuś, przyjemnie. Fajna jest jesień, przejście z lata na jesień. Dużo bardziej lubię niż przejście z zimy na wiosnę, bo przejście z zimy na wiosnę to jest hardcore, jak to słońce zaczyna świecić. Bardzo nie lubię. Dobra, moi kochani, to żegnam się z wami. Patrzę, czy nie ma jakiegoś zwierzaka. To znaczy, wiecie, jedyny zwierzak, jaki jest, który jest zawsze przy mnie, no to jest Barek. Koty szalały, ale poszły spać. Także wiecie, moi drodzy, ja to mam mojego bodyguarda, ochroniarza cały czas przy sobie, a kotki to tam, jak tam im się zachce, to przychodzą. One to przyjdą, jak się zrobi wieczór, jak się ściemniać zacznie. No, także kończymy. Życzę Wam bardzo miłego wieczoru. Ściskam Was serdecznie. No i u nas tutaj się już, słyszycie, impreza za płotem szykuje, także będzie pewnie głośno. Ale oni długo nie siedzą zwykle, tak dziesiąta, jedenasta i jest potem cisza. To są ludzie tacy w naszym wieku, także oni już nie robią imprez takich, wiecie, całonocnych. <laughs> Na szczęście. Kochani moi, ściskam Was mocno, bardzo serdecznie. Przesyłam Wam moc pozytywnej energii, przesyłam Wam dużo słoneczka. Nie wiem, jaka u nas jutro pogoda ma być. W ogóle nie patrzyłam, nie chcę się <laughs> denerwować, bo mówię, na pewno za chwilę tylko patrzeć, jak zaczną się deszcze. Trzymajcie się mocno, w zdrówku, w ciepełku i w miłości. Do zobaczenia. Pa, pa!